Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj zwracamy uwagę na dane P K B, czy one są dobre, czy nie, ostateczne dane. Ponieważ dostaję wiele pytań w tej kwestii. Jak Państwo wiecie, ostatnie podsumowanie P K B było negatywne. Było tam więcej negatywnych informacji, zwracałem uwagę na pewne problemy. A dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy dane ostateczne są lepsze, czy gorsze. I co jest najważniejsze dla inwestorów. Więc to będzie pytanie, odpowiemy sobie na pytanie z punktu widzenia prawdopodobieństwa recesji, nie uwzględniając innych czynników, czyli to, co się stanie na przykład z cłami Trumpa. Yy, więc zwracamy uwagę z danymi, które mamy i z rzeczywistością, które mamy i zakładamy, że polityka celna, nawet jeżeli będzie po drodze jeszcze kilka chaotycznych miejsc, to nie stworzy świata recesyjnego przez te czynniki, które omawiałem wcześniej. I teraz tak. Rzeczywistość, jeżeli chodzi o dane absolutne, jest lepsza niż oczekiwano, ale nadal jest negatywna. Wspierające dane P K B wynikają z różnicy pomiędzy zależnością y, importu i eksportu, co samo w sobie tworzy, no, stworzyło też negatywny kwartał ze względu na tak zwane y, przenoszenie y, złota z jednego miejsca do drugiego, czyli dane zło- związane ze złotem zaburzyły nam dane P K B za pierwszy kwartał. Chociaż P K B to nie jest idealna miara, to mamy dwa istotne wskaźniki, główne wskaźniki, które są ważne w analizowaniu. Oczywiście dane rządowe w niektórych miejscach też są ważne, na przykład w Chinach, w Europie, gdzie udział państwa w gospodarce jako procent P K B czy wydatkach jest znacznie większy. Wtedy my to obserwujemy bardziej. W Stanach Zjednoczonych to nie jest tak ważne, więc nie musimy się tak bardzo przejmować tymi wahaniami w ramach wydatków rządowych. Więc to, żeby było jasne, to nie jest tak ważne. Najważniejsze dla nas jako inwestorów nawet nie jest wartość P K B, bo ekonomiści tak zwani, yy, oni interpretują rzeczywistość w sposób zero-jedynkowy. Dobre, złe, dobre, złe. Natomiast na rynku akcji rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana.
Dlatego tacy, nazwijmy to systemowi ekonomiści, zazwyczaj są kiepskimi inwestorami. Bo na rynku kapitałowym jest mało rzeczy zero-jedynkowych w kategoriach fałszu, prawdy, w kategorii tego, czy coś dobrze działa, czy coś się stanie, czy nie. Wszystko, my wszystkiemu przypisujemy jakieś prawdopodobieństwo i analizujemy scenariusz w oparciu o no, różne dane, różne możliwości, wychodząc poza taką prostą zero-jedynkową analizę. No i rzeczywistość jest jaka? No rzeczywistość jest taka, że inwestycje biznesowe, one są najważniejsze. Kolejność jest taka: inwestycje biznesowe, potem wydatki konsumenckie. Wydatki konsumenckie, one, one dlaczego nie są mniej ważne niż inwestycje biznesowe? Bo w przeciwieństwie do inwestycji biznesowych, konsumenci y, są chwiejni emocjonalnie. My to po pandemii widzimy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I konsumenci zmieniają swoje nawyki ze względu na jakieś te elementy sezonowości, ale tych wydatków wynikających z jednorazowych wydarzeń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No wiem, wiecie Państwo, o co chodzi. I ten problem sezonowości, problem też zmienności tych danych prowadzi do tego, że my analizując dane za dany kwartał, nie obserwujemy tak bardzo wydatków konsumenckich. Chyba że są bardzo dobre albo bardzo złe i przyglądamy się, dlaczego tak jest. Jeżeli są przeciętnie dobre albo przeciętnie złe i inne dane, które my obserwujemy, nie sygnalizują większych problemów, to najważniejsze są inwestycje biznesowe. Inwestycje biznesowe stanowią trzon, to jest taki, nazwijmy to mózg tego, co ja nazywam scenariuszem wyceny dla rynku. Czyli tego, jak rynek wycenia biznes od trzech do trzydziestu miesięcy. Głównym współczynnikiem oceniającym przyszłą wartość biznesu jest zmniejszenie lub zwiększenie wydatków biznesowych plus, co jest ważne do tych wydatków biznesowych, rezultaty. I różnica pomiędzy tym, co oczekujemy w ramach rezultatów, a tym, co będzie. I tym, co może być. I ile my tak naprawdę oczekujemy, że ta firma będzie w stanie zainwestować i po jakim czasie to się zwróci. A więc efektywna rentowność inwestycji biznesowych w relacji do innych czynników rynkowych, które wpływają na wycenę. To będzie krzywa rentowności, to będzie różnica stylu inwestycyjnego, wartość, wzrost wynikająca z krzywej, ale nie tylko. To będą czynniki związane z sentymentem, to będą czynniki związane z polityką, ponieważ negatywne lub pozytywne ustawodawstwo każde po kolei tworzy zwycięzców i przegranych i rezultat tego stworzy docelową wycenę firmy. I to, jak daleko rynek wycenia, to jest w dużym stopniu sterowane przez cykle związane z sentymentem. Natomiast inwestycje biznesowe w miarę trwałe, w miarę przewidywalne pozwalają wydłużyć scenariusz wyceny i doprowadzić do większego optymizmu. Ponieważ optymizm sam z siebie nie jest jedynym czynnikiem kreującym, czy wydłużeniem, nie jest cyni-, czynnikiem, przepraszam, który powoduje wydłużenie scenariusza wyceny zgodnie z koncepcją Fishera od trzech do trzydziestu miesięcy. To są cykle polityczne, ekonomiczne i cykle związane z sentymentem. Natomiast rzeczywistość na poziomie inwestycji biznesowych nadal jest zła, więc triumf, triumf trumpistów wynika z niezrozumienia danych. To są nadal złe dane, tylko trochę lepsze niż oczekiwano w danych wstępnych. Tylko i wyłącznie to. Rzeczywistość jest mniej zła, ponieważ najlepsze biznesy, wysokiej jakości wzrost w dużym stopniu jest zwolniony z polityki celnej. Ze względu na możliwości optymalizacji, łatwość, y, zarządzania spółkami córkami, wyłączenia w ramach umów handlowych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po stronie wartości ilość przegranych już jest znacznie większa. Mało osób sobie zdaje sprawę z tego, że wydatki biznesowe, e, są tak samo ważne dla wzrostu i wartości, tylko dla wartości one są napędzane nie z wolnych przepływów pieniężnych, mówię o mega wzroście, czyli, czyli o kategorii mega kapitalizacji, a żeby to też nikt tego źle nie zinterpretował, tylko są napędzane poprzez finansowanie zewnętrzne. Czyli tu mechanizm krzywej rentowności wpływa również na inwestycje biznesowe. Natomiast inwest-, jeżeli my byśmy zwrócili uwagę na, na te dane P K B, to rozumiemy, że również inwestycje biznesowe, które pochodzą z, z punktu widzenia, nazwijmy to, organicznej działalności firmy, czyli z obecnych przepływów pieniężnych, również zostały wstrzymane. Co lub zmodyfikowane, co stworzyło zwycięzców i przegranych i stworzyło koszt dla tych firm, więc sytuacja jest niezła. Jest niezła z punktu widzenia tego, czego się obawialiśmy, ale nadal nie jest dobra.
Mm, ja nie przewiduję w tym roku recesji. Tym bardziej, że jest duży pozytywny czynnik, który moim zdaniem, i to już powtarzam któryś raz z rzędu, pisałem też o tym na Discordzie, jest duży czynnik, który daje wiatr, da wiatr w żagle dla rynku amerykańskiego związany z tym, że sędziowie prawdopodobnie zablokują taryfy Trumpa. Ponieważ wystarczy umieć czytać ze zrozumieniem, żeby wiedzieć, że ustawa dotycząca y, możliwości nakładania sankcji w sytuacjach nadzwyczajnych w, jest skierowana w, w stronę towarów i surowców nadzwyczajnych i sytuacji nadzwyczajnych, które można w sposób w miarę jasny przyporządkować i nazwijmy to stworzyć pewnego rodzaju kategoryzację tego, czy coś jest nadzwyczajne, czy nie. Walka z deficytem handlowym nie jest elementem nadzwyczajnym, nawet jeżeli ktoś tak uważa, z jednego powodu. Ponieważ przez większość historii mamy deficyt handlowy i to, to doprowadziło do jakiejś katastrofy? No nie. Ciekawostka jest taka, mała dygresja, jeżeli weźmiemy dane w całej historii P K B, dobre dane, udostępnione przez lokalne urzędy statystyczne Francji i Niemiec, to wiemy, że w Niemcy mają trochę nadwyżkę handlową, natomiast Francja prawie zawsze ma deficyt. I w długich danych, ja nie mówię w kategorii tam dziesięciu lat, tylko kilkudziesięciu lat, wzrost P K B Francji był większy, kumulowany. Jeżeli byśmy to zindeksowali, tak? Więc nawet w państwach takich obok siebie położonych w Europie widać, że deficyt wcale nie jest zły. Walka z deficytem handlowym wynika z niezrozumienia podstaw ekonomii i niezrozumienia specyfiki gospodarki amerykańskiej. Tylko i wyłącznie z tego. Kolejna rzecz, dane P M I to są dane no, w charakterze, nazwijmy to soft, tak, czyli dane ankietowe. I jest ogromny rozdźwięk, i o tym też będzie film, pomiędzy danymi a, ze świata liczb, a ze świata y, ankiet. To jest widoczne, jest ta różnica, ten, ta rzeczywistość jest trochę inna, ale fakty są takie, że pomimo tych różnic, rzeczywistość na poziomie P M I dla usług, to jest najważniejsza część gospodarki, również chińskiej, jest znacznie lepsza niż oczekiwano. W Stanach mamy ekspansję, nawet w Niemczech. Francja powoli wchodzi do świata ekspansji na tej płaszczyźnie. Kanada jeszcze nie jest, ale wchodzi. Szwecja. Te państwa powoli wracamy do świata, który moglibyśmy nazwać e, tak zwaną gospodarką złotowłosą.
Czyli umiarkowany poziom umiarkowanej inflacji przy niezłym wzroście gospodarczym. Proszę sobie wyobrazić, jaki będzie wzrost gospodarczy, jeżeli polityka celna Trumpa zostanie zablokowana całkowicie przez Sąd Najwyższy. Wtedy zobaczymy ogromny wzrost inwestycji biznesowych i to może być czynnik euforyczny. Więc zwracamy na to uwagę. To mówię jako taka ciekawostka. To może być czynnik euforyczny, ponieważ eksplozja wydatków biznesowych na pewno wam wydłuży scenariusz wyceny i stworzy nowe scenariusze, które mogłyby być zbyt optymistyczne do wyceny. Optymizm małych firm jest trochę lepszy. Nadal to nie są świetne dane w stosunku do tego, co my obserwowaliśmy i co oczekiwaliśmy w ramach prezydenta Trumpa, ale jest znacznie lepiej. Wychodzimy ze świata wielkiej rezygnacji i o tym trzeba pamiętać, ale to, że mamy większy optymizm w małych firmach, wcale nie oznacza, że te firmy muszą radzić sobie dobrze. Mogą. Krótko, krótko, krótkoterminowo nie ma dowodu na to statystycznego, żeby fundamentalne dane poruszały w ogóle akcjami. Zacznijmy od tego. To jest pierwsza rzecz, natomiast rzecz, rzeczy dzieją się po pewnym czasie, z opóźnieniem. Rynek często wycenia w ogóle rzeczy, o których my nie wiemy, nie widzimy nawet. Natomiast warto zwrócić uwagę nadal na ten czynnik, o którym już wielokrotnie mówiłem. Większy optymizm wcale nie musi się przełożyć na lepsze stopy zwrotu Russella i mniejszych firm, przede wszystkim o charakterze value. Ponieważ małe firmy o charakterze value, z wyjątkiem specjalistycznych firm, które lub takich, które zyskują z jednorazowych wydarzeń, one mają problem z finansowaniem zewnętrznym, bo ta krzywa amerykańska dochodowości, krzywa rentowności, ona jest płaska, w granicy negatywnej, w przeciwieństwie do świata nieamerykańskiego. Więc to jest moim zdaniem pewne odreagowanie może być wynikające po prostu z cykli związanych z sentymentem, ale rzeczywistość na poziomie pożyczania nie będzie tak pozytywna, jak ludzie myślą, że będzie. Co skłania do kontynuacji strategii, o której mówiłem. Więc podsumowanie jest takie, jest trochę lepiej niż oczekiwano dla drugiego kwartału, ale to nadal nie są dobre dane. Nadal musimy obserwować inwestycje biznesowe i dopiero po czasie zobaczymy, jak to będzie rzeczywiście wyglądało, nie licząc tych innych czynników. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.